Cześć, siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, co sobie kupiłem do mojej przyszłej konserwacji podwozia. Nie tylko podwozia, bo w niektórych miejscach też nadwozia, w mojej białej perle. Tak, moja T cztery też wymaga kosmetycznych zabiegów, co mogliście zobaczyć na moim drugim kanale Marcel w drodze. Tam zakładałem Webasto i właśnie pokazywałem Wam ujęcia z dołu na podwoziu, jak to wygląda. No, ruda zaatakowała wszystko, ale to jest tylko nalot zewnętrzny, z tego co zauważyłem. Wiem, powiecie, a to wystarczy puknąć młotkiem, czy zrobi dziura. No, zobaczymy. Ja brałem to pod uwagę, jak najbardziej kupując ten samochód. Wiadomo, że samochód dwudziestosiedmioletni nie może być idealny. Jak się tylko zrobi cieplej, to zacznę coś kombinować. A na razie dzisiaj pokażę Wam, co kupiłem, więc założę kamerę na głowę i Wam pokazuję. I zaznaczę tylko, że to nie jest reklama żadnego z tych produktów. Nikt mi za to nie płaci. To jest po prostu moja prezentacja, co kupiłem. Generalnie nie chodzi mi o chwalenie, co kupiłem, tylko o bardziej mi chodzi o Waszą radę. Co jeszcze dokupić, może coś źle kupiłem. Co jest jeszcze bardziej potrzebne, by zabezpieczyć głównie podwozie. Chodzi mi głównie podwozie. Więc zacznijmy od prawej strony. Kupiłem sobie, no to nie, nie jest tylko, nie tylko do podwozia, Air-Stop, czyli to jest taki preparat antykorozyjny, który nakłada się miejscowo, który wyżera rdzeń niby, zabezpieczając też późniejsze rdzewienie. Czyli wiecie, gdzieś tam na lakierze coś, jakiś tam jakiś purchelek, tak jak właśnie mam na klapce, czy purchelek na drzwiach, zeszlifować, zabezpieczyć tym, żeby później nie rdzewiało. Jest to taki właśnie środek Air-Stop. Powiedzcie, czy jest dobry. Razem z tym kupiłem, to już jest taka preparat bitumiczny do zabezpieczenia podwozia. Kupiłem pięć kilo tego. Nie wiem, czy starczy, czy nie. Jeżeli nie, to dokupię. Powiedzcie, czy to jest dobre. Mnie się wydaje, że dobre. To jest oczywiście ostatnia faza, nie? Czyli ostatnia, takie, ostatnia powłoka zabezpieczająca przed rdzewieniem. A będę robił całe podwozie, wszyściutko, chcę ładnie zabezpieczyć. Do tego kupiłem sobie, nie wiem po co, <laughs> silikony czarne, trzy tubki. A nuż się przyda do czegoś, tego jeszcze nie wiem. Ale idąc za naukami Łozaba, silikonik zawsze się przyda. <laughs> Do tego kupiłem oczywiście epoksydowe podkłady, szary i biały. Choć wiem, ja wiem, że te w sprayach są gorszej jakości niż kupowanie na przykład osobno grunt, osobno utwardza do tego, tak, zdaję sobie sprawę, ale to jest tylko do takich miejscowych zapraw. Jak będzie trzeba, to dokupię właśnie ten dwuskładnikowy, jak powiedziałem. No i teraz jeszcze kupiłem sobie takie coś, słuchajcie. Neutra-, neutralizator rdzy. Jest to całkowicie polski produkt.
Z Chemical Polska. To kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych chyba. Wysyłka jest gratis. Kilogram w litrach to zero przecinek osiem. Ponoć bardzo dobry środek. Jest to środek, który, pff, jak oni to, jak oni to mówili, może to będzie napisane. Przekształca nietrwałe tlenki oraz wodorotlenki żelaza do formy trwałej w dwadzieścia cztery godziny. Wystarczy tylko zrzucić luźną rdzę i ponoć działa cuda. No sprawdzimy to. I sprawdzimy to, słuchajcie, właśnie to dzisiaj. Mam tutaj taki oto ciekawy obiekt do <laughs> testowania. Czekajcie, nie będę tutaj syfił. Wezmę sobie jakąś, jakieś stare gacie. Pierdyknijmy tu. Luźna rdza zrzucona. Z tego oto rurki, z tej oto rurki do kominka. <laughs> Pomaluję, słuchajcie, taki kawałek. Zobaczymy, jaka będzie różnica. I to, o Jezus, gdzie uciekasz? Nie uciekaj, ja cię tu naprawię. Czekajcie, bo to się będzie przewracać. O, tak zrobimy. O, może tak. Przed użyciem trzeba wstrząsnąć, bo tam są luźne frakcje jakieś. Słuchajcie, takie coś, takie zero przecinek osiem ponoć starcza na jednokrotne pomalowanie. Gdzieś tu było napisane. A nie, tu nie jest napisane, ale kontaktując się z tą firmą, powiedzieli mi, że taki jeden kilogram starcza na dwadzieścia pięć do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych, żeby pokryć tym preparatem powierzchnię stali, więc to dosyć sporo. No dobra, testujemy. Wymerdane. Teraz czekajcie, tu zabezpieczenie przed dziećmi. Z tego co widziałem, to ma postać takiej zawiesiny z jakimiś, z czymś tam. O, dobra, wlejemy to z powrotem, bo szkoda. Tak to wygląda, słuchajcie, wygląda to jak zardzewiardza. <laughs> Jak zardzewiała woda po moczeniu czegoś zardzewiałego w niej właśnie. O, może tak. Wysłuch się, Marcin. No i sprawdzimy. Mam taki trochę niezbyt mały pędzel, no ale to nic. No dobra. Pokryjemy. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Ma to postać taką płynną, wiecie? Jak woda. No. No i dobra. Zostawimy sobie tak, takie pasy poleciały też. Zostawimy sobie, za dużo Marcin wziąłeś. I zobaczymy, co to, co to się wydarzy. Co to się wydarzy za jakiś czas. Napiszcie, czy używaliście takiego neutralizatora, czy to naprawdę działa, bo z tego, co tam widziałem, wiadomo, opinii się nie czyta, ale z tego, co tam ludzie pisali, to, że to działa, nie? Więc zobaczymy. Aha, i ten środek nie nadaje się do karoserii. On się nadaje na przykład do podłużnic, miejsc niewidocznych, bo on to nadaje taką strukturę.
To się jakoś nazywa, nie pamiętam. W tej chwili, żeby was nie skłamać, nie pamiętam, ale w każdym razie nadaje się do właśnie podłużnic, podwozia i tych sprawy. Jako pierwsza warstwa zabezpieczająca, oczywiście to trzeba pokryć później jakimś gruntem epoksydowym, czy właśnie taką masą bitumiczną i jest cacy, bo po prostu jakaś struktura wychodzi. Pod gładki lakier się nie nada. Prawdopodobnie pod Raptora by się nadało, no ale nie będziemy testować. Dobra, no zobaczymy. Preparat nałożony. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać za jakiś czas. Ponoć to się ma zmienić na kolor jakiś czarno-niebieski, coś takiego. Przy grubej warstwie rdzy powinno się nakładać dwie warstwy, no ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać po jednej, po tych dwudziestu czterech godzinach, bo dwadzieścia cztery godziny działa ta neutralizacja tej rdzy, więc sprawdzimy. Słuchajcie, no i mam pytanie do Was właśnie, no. Co jeszcze dokupić, by zadbać o moją perełkę, by zabezpieczyć ją jak najlepiej? Już mówię, ten podkład epoksydowy dwuskładnikowy, czy dawać pod preparat bitumiczny, czy od razu po prostu oczyścić, zrobić neutralizację tym i nałożyć preparat bitumiczny dość grubo, dokładnie, czy nie? Wiem, że są zwolennicy i przeciwnicy tego preparatu bitumicznego, bo jest takie gadanie, że później problem jest z naprawami, bo to się ciągnie, ciężko z, z tego zeskrobać to. Mnie to nie przekonuje, ja to chcę mieć, bo już to miałem w jednym samochodzie i to się naprawdę, naprawdę sprawdzało przez kupę lat. Także, no, patrzcie, coś tu się dzieje faktycznie. Nie wiem, czy wy to zobaczycie. Zmienia kolor. Zmienia kolor, bo wcześniej było takie jak pomoczone wodą, a teraz zmienia się na takie jakieś faktycznie żre coś tutaj. Zmienia się na czarny kolor. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mówię, pytanie do was. Co o tym sądzicie? Doradźcie mi coś, bo robi się coraz cieplej i będziemy działać. W planach mam zerwanie całej podłogi, znaczy się wywalenie wszystkich siedzeń. Podniosę tą gumową podłogę, zobaczymy, co tam się dzieje z góry. Jeżeli wszystko będzie ok, też ją chcę, będę, będę chciał ją wymalować. Nie wiem, jaką farbą, czy też jakąś antykorozyjną, czy nie wiem, czy to, czy na przykład hameret się do tego nada, czy nie, nie wiem. Naprawdę nie wiem, muszę jeszcze o tym poczytać, ale jakby coś tam, wszelkie rady w komentarzach będę wam serdecznie wdzięczny. No i tyle, no i tyle. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tu wam jeszcze nie pokazałem tu zawartość tego kartonika, kurde. <laughs> Nie, nie patrzę na te pędzelki, te pędzelki to były dokupione do <laughs> Smarta, żeby po prostu coś tam dorzucić. No i też mi się przyda, nie? Do takich zaprawek jakichś tam małych lakierniczych, to jak znalazł, myślę. Albo i nie, zobaczymy. Kupiłem sobie też papierki takie różne na płótnach, poczynając od dwieście czterdzieści, tutaj widzę, mam, już nie pamiętam, bo dużo ich kupiłem. dwieście czterdzieści, tutaj jest setka, Co tutaj jeszcze mamy? trzysta dwadzieścia i chyba osiemset czy sześćset, osiemset do takich różnych pierdołek, wiecie, takich do kosmetycznych takich działań. Ja sobie w ogóle muszę takich pędzli kupić, takich najtańszych, najróżnych rozmiarów, bo żeby tego nie czyścić, tylko po użyciu wywalić i, i mieć z bani. Zobaczcie, co się dzieje po, nie wiem, dziesięciu minutach. Czy widzicie, co się stanęło? Zobaczcie, to normalnie tak jak mówią, zmienia kolor na niebiesko-czarny taki. I te zacieki, co popłynęły, zobaczcie, co tu się wyrabia. Wyżera rdze jak nic, faktycznie. No nie trzeba czekać dwudziestu czterech godzin. Zobaczcie, co się stało po godzinie. Spójrzcie na to. Tu macie porównawcze. Tak było po, wyglądało przed, a tak wygląda pano. Wyżarte jest. Konkret. Konkret wyżarte jak cholera widzę. Tu już nawet widzicie, <laughs> pociekło tylko. Zobaczcie, jak to wyżarło. No środek mi się wydaje, że bardzo fajny. Tu też, o, pocie-, same pocieki, że tak powiem. Zobaczcie, co, co, co nam wyprawiały. Także no, środek jest bardzo fajny. Ja na pewno go użyję do podwozia. Całe podwozie tym wymaluję. Oczywiście najpierw oczyszczę ile się da z rudej, a to będzie taka warstwa ochronna. Podoba mi się. Opinie były jednak dobre. Do następnego. Cześć.